W dzisiejszym odcinku zamierzam przeżyć 25 dni na paczce Better Minecraft. Zawiera ona ponad 400 modów i seria jest mega mocna. Są w niej nowe struktury, bossy, dungeony i wiele, wiele więcej. Do tego będę grał w trybie hardcore, który utrudnia grę o wiele, gdyż będę miał tylko jedno życie. Czy uda mi się przeżyć? Jeśli chcecie się dowiedzieć, to zapraszam Was do oglądania. Dzień zero zacząłem od rozejrzenia się dookoła spawna. Niestety nie mogłem znaleźć żadnej ważnej struktury, z której mógłbym wziąć jakieś itemki, więc rozpocząłem od zebrania drewna. Po środku lasu nie wiadomo dlaczego zauważyłem jakieś losowo postawione hejbale, więc postanowiłem je ze sobą zabrać. Zauważyłem, że w tym modpacku znajdują się questy, więc postanowiłem odebrać kilka pierwszych z nich. Teraz postanowiłem zrobić sobie jakieś podstawowe narzędzia i zacząć szukać miejsca na bazę. Żeby widzieć w ciemności, postanowiłem dać latarenkę do drugiej ręki. Podczas szukania miejsca na bazę znalazłem statek, a w nim czapkę z enchantem Thorns 1. Myślę, że całkiem fajne. Po długiej wędrówce znalazłem miejsce, w którym postanowiłem się rozbudować. Nie no serio, moim zdaniem ta górka wygląda mega fajnie. Poszedłem spać i już w dniu pierwszym zacząłem budowę swojej bazy.
Okej, ten dom wygląda <laughs> mega źle, no ale jest mój i to jest najważniejsze. Teraz będę skakał, uwaga. Oczywiście, że doskoczyłem do wody, czego się spodziewaliście? Później poszedłem do podwodnej jaskini, żeby zdobyć trochę surowców, jednak jedyne, co mi się udało zdobyć, to trochę węgla. Słabo. I tak, resztę nocy przeczekałem w tej lepiance, jak coś. Znalazłem jakąś dziwną studnię, ale jedyne, co w niej było, to grindstone, więc go ze sobą wziąłem. Nie mam pojęcia, co ta struktura ma przedstawiać, ale jest całkiem fajna. Zbudowałem takie ogrodzenie dookoła mojej bazy, żeby tak po prostu stąd nie wypaść. Przyda się. Znalazłem taki domek, który wyglądał trochę podejrzanie, jednak postanowiłem tam wejść. Byłem jednak mega ostrożny. Spoiler, nie opłacało się. Dosłownie jedyne, co było w tym domku, to jabłka, cebula i parę emeraldów. Serio, w ogóle się nie opłacało tutaj iść. Za tym domkiem zauważyłem jakiś most. Postanowiłem tam pójść, jak się bardziej dozbroję. Poszedłem spać i w dniu trzecim skraftowałem sobie żelazne buty. Oprócz tego ogarnąłem sobie parę questów. Zdobyłem również taką mega fajną, kolorową sadzonkę, więc posadziłem ją sobie obok bazy i zobaczymy, jak będzie wyglądać, kiedy urośnie. Dnia czwartego postanowiłem znowu udać się na taką małą podróż, jednak tym razem trochę dalej od mojej bazy, gdyż chciałem po prostu zobaczyć, co się tam dzieje. Znalazłem taki mały domek, a w nim w sumie kilka jabłek i trzy książki. Nic specjalnego, no ale zawsze coś. Znalazłem jeszcze taki oto domek, ale jedyne, co zrobiłem, to rzuciłem w niego kamieniem i odszedłem. Wszedłem do takiego małego cave'a i znalazłem tam rudę argentum. Później znalazłem też lapis lazuli. Dnia piątego nadal szukałem struktur, no ale tym razem bezskutecznie. W dniu szóstym było kopanie! Kopanie! Tego samego dnia w ogóle zaczął padać deszcz. Pierwszy raz na tym świecie, więc całkiem fajnie. Zacząłem już się kierować do domu. No ale podczas drogi powrotnej zauważyłem jakiś balon, więc postanowiłem sobie zrobić żelazną zbroję, no i tam pójść.
Nie było tam jednak w ogóle nic ciekawego, no więc wróciłem do domu. Jest aż dzień siódmy, więc postanowiłem, że zrobię sobie kopalnię diamentów, no bo muszę je mieć, nie? No i tu się zaczyna moja kopalnia. Postanowiłem właśnie zrobić timelapse, żebyście nie musieli po prostu oglądać tego całego kopania. Wróciłem do góry z 24 diamentami, które pozwoliły mi na zrobienie miecza i prawie całej zbroi, bo nie zrobiłem czapki, tak. Później zrobiłem enchanting table i zenchantowałem sobie zbroję na Protection 1. W dniu 11 postanowiłem zasadzić kilka drzew i pójść na kilkudniową podróż. No ale tym razem taką serio, naprawdę. Mówię prawdę, nie kłamię, nie kłamię, nie kłamię.
Poszedłem w stronę jesiennego lasu i po prostu zacząłem szukać kolejnych struktur, dzięki którymi mogłem się po prostu wzbogacić. Poszedłem do tego domku, który mówiłem wcześniej, że jest podejrzany, a okazał się on tylko domkiem villagera. W środku niego znalazłem jakąś dziwną sztabkę o nazwie Ventium, która po późniejszym researchu okazało się, że nie robi dosłownie nic, jest bezużyteczna. Super. W środku lasu znajdowała się również jakaś farma, w której jedyne co było to właśnie pszenica. Nic więcej, dosłownie, ja wam nie żartuję. To nie było żadnego domku czy coś, po prostu farma. Dziwne, nie? Znalazłem również jakieś mansion, jednak było w nim tak dużo pillagerów, że gdybym tam poszedł, to chyba od razu bym zginął, więc jak najszybciej postanowiłem stąd uciec. Zobaczcie na ten piękny most, jakby to się po prostu wygenerowało i poszedłem tam i zgadnijcie co? Tam nic nie było. Dlaczego? Dlaczego taka ładna struktura nie ma w sobie dosłownie nic? Nie było tam też żadnego dungeonu, bo sprawdziłem to. Uwierzcie mi, musicie mi uwierzyć. I co? Jednak znalazłem nagranie, w którym byłem na tym moście i widzicie? Widzicie? Faktycznie tam nic nie było. A mi nie wierzyliście, tak? Nie wierzyliście mi? Dobra. Co ja w ogóle gadam? Wezmę się szybciej za to montowanie. No i znalazłem też takiego grzyba, do którego nie mogłem na początku znaleźć wejścia. Okazało się, że było od kompletnie drugiej strony. Musiałem się tam również podbudować, gdyż nie było tu żadnej drabiny czy coś. No a co było w środku? Uwaga, uwaga, oglądam to z wami, bo wczoraj tu byłem. Waystone, no. No coś jeszcze tu jest? Coś jeszcze? Ale się długo patrzę na ten waste. Coś jeszcze tu jest? No, takie całkiem spoko item. Tak myślę, że w tych strukturach mało co znalazłem, jak teraz to montuję. No i znalazłem też domek wiedźmy. Miałem z nią problemy, tak szczerze, więc dawała mi poison chyba z 4 razy, serio. Zanim ja tą wiedźmę zabiłem, to tyle czasu minęło. No a w środku zobaczcie, jakie itemy znalazłem. No i to jest mój cały ekwipunek po pobycie w tym domku wiedźmy. Ogólnie jeśli ktoś jest ciekawy, no to możecie sobie zapauzować, no i to tyle, nie? Później znalazłem nawet takie wejście do dungeonu. Całkiem blisko niego była taka mega fajna wieża i tutaj były naprawdę spoko itemki. Znalazłem łącznie aż 3 książki enchantowane, nie? To jest mega OP. W lesie znalazłem również outpost pillagerów i nie byłoby to nic ciekawego, gdyby nie to, że chciałem zrobić MLG i zobaczcie, jak mi to wyszło, nie?
Dnia 16 zacząłem już wracać do domu. A dnia 17 już w nim byłem. Ogarnąłem również, jak robi się czapkę z argentum i zobaczcie, jak to coś dobrze wygląda. Wyglądam, jakbym był jakimś rycerzem normalnie, nie? Spoko sprawa. Dnia 18 zenchantowałem resztę swojego ekwipunku i tak, tą czapkę rycerską też. Nie no, jak to mega dobrze wygląda z tą diamentową zbroją. Nie no, klasa. Przy swojej bazie postawiłem również Waystone, żebym mógł się po prostu teleportować. Dnia 20 zrobiłem portal do Netheru. Nie zamierzałem jednak tutaj szukać fortecy ani innych dupereli. Zamierzałem zdobyć glowstone, aby zbudować portal do Aetheru. Tak, tego wymiaru z clickbaitowych filmików. No i mamy portal. W sumie nie byłem tutaj nigdy na survivalu, więc nie wiem, czego mam się spodziewać. Życzcie mi powodzenia. No jesteśmy w Aetherze, dobra. Dostałem jakiś spadochron i zużyłem go całego dosłownie na początku. Wiem, jestem łebkiem. Może i nie znam się na Aetherze, ale wiem, że zanit to odpowiednik żelaza, a to żółte coś, <laughs> zapomniałem nazwy, to odpowiednik węgla w Aetherze. No całkiem ciekawe. W ogóle właśnie znalazłem Sky Jade, czyli dosłownie mega OP materiał. Można z niego stworzyć miecz, który jest lepszy od Netherite'u. Nie wiedziałem jednak o jednej jego zastosowaniu, o którym dowiedziałem się później. Znalazłem 4 Sky Jade'y, więc oprócz miecza mogłem sobie jeszcze stworzyć rękawiczki. Spoko. Dobra, teraz jestem mega silny z tymi rękawiczkami i mieczem. Nie, no nic mnie nie pokona, łatwo z wami, w ogóle eleczka. W ogóle okazało się, że te spadochrony jest mega łatwo skraftować, gdyż te chmury są wszędzie i to z nich właśnie się je kraftuje, więc nieskończona farma spadochronów. Chciałem postawić u siebie te kwiatki, ale nagle skraszowało mi grę. Nie mam <laughs> pojęcia, dlaczego to się stało, ale śmieszny bug. Jest już dzień 24, co oznacza, że jeszcze tylko jeden dzień i to koniec tego filmu. Więc stwierdziłem, że najlepszą rzeczą, którą mogę teraz zrobić, to sobie w spokoju pokopać i poczekać na ten finałowy dzień. To właśnie jest ostatnia noc na tym świecie. Prześpię się i właśnie za chwilę jest dzień 25, więc jeśli dotrwałeś do tego momentu filmu, to chciałem Ci podziękować za oglądanie. Moja baza tutaj, jak widzicie, nie jest zbyt duża, ale to nie jest ważne. W tym modzie bardziej chodzi o eksplorację. Jeśli film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, suba i będę chciał nagrywać więcej takich w przyszłości, więc no myślę, że warto mnie subskrybować. Dobra, film już jest może nie za długi, ale dobra, może przestanę w końcu gadać. Nie.